Jak to się właściwie stało, że kawałek rewolucyjnego kodu stał się globalnym gigantem finansowym? No to co, zaczynajmy? No dobrze, więc od czego to się wszystko zaczęło? Ano od problemu z zaufaniem. Ten cytat pochodzący prosto z Białej Księgi Bitcoina trafia w samo sedno. Satoshi Nakamoto, kimkolwiek był, czy była, zdiagnozował fundamentalną słabość całego systemu cyfrowych finansów. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Każda, ale to absolutnie każda płatność w internecie, nawet za głupią kawę, musiała przejść przez bank. A co robi bank? No cóż, pobiera prowizję, może też cofnąć transakcję. W efekcie coś takiego jak mikropłatności w sieci było kompletnie niepraktyczne. No i właśnie dlatego świat potrzebował rewolucji. I wtedy właśnie pojawił się Bitcoin. Rozwiązanie typu peer-to-peer. A co to znaczy? To system, który pozwala na transakcje bezpośrednio między dwiema osobami. Tak po prostu. Bez żadnych banków, bez pośredników, zaufanie do instytucji? Zapomnijcie. Zostało zastąpione przez zimną, żelazną logikę matematyki, przez kryptografię. No dobrze, ale to rodziło jedno gigantyczne wyzwanie.